Witam Państwa w naszych cotygodniowych wiadomościach budowlanych. To pierwsze nasze wydanie we wrześniu. Czasem jest tak, że ważniejszym priorytetem musi być ratowanie budowy, ale są to rzadkie przypadki i mam nadzieję, że, że zbyt często nie będą się powtarzać. W pierwszej połowie września są ważne zmiany na rynku usług budowlanych. Bardzo spadły zamówienia na rynku prywatnym. Można nawet pokusić się o stwierdzenie, że tych zamówień jest nawet o trzydzieści procent mniej niż w sierpniu. Stąd przesuwa się udział zamówień publicznych i deweloperskich na ponad czterdziestoprocentowy w skali całego rynku w kraju. Ale tak jak mówię, nie wynika on ze wzrostu zamówień publicznych, co właśnie spadku tych prywatnych. Szczególnie spadł udział zamówień wykończeniowych czy ociepleniowych. Powiem tak, zdziwienia no nie powinno być, skoro mieliśmy tak dużą zapaść w handlu budowlanym latem, a handel działa wyprzedzająco na dane o usługach. No, można było spodziewać się w następnej kolejności zapaści i w usługach. Procesy na rynku budowlanym nie są jednak jednoznaczne, szczególnie w kontekście poprawy w handlu budowlanym, co Państwo zaraz zobaczycie. Postanowiliśmy na Państwa prośbę trochę zmienić konwencję wiadomości, ponieważ najbardziej podobają się Państwu podsumowania miesiąca. Będziemy więc w każdym odcinku poza wiadomościami ogólnymi omawiać tą część rynku szczegółowo, na której dzieje się coś ważnego dla całości tego rynku. Zapraszam więc Państwa na wrześniowe wiadomości. Dziwnie wygląda rynek budowlany po pierwszej połowie września. Z jednej strony jest znaczący spadek zamówień w największej branży wykończeniowej, ale także w takich branżach jak elektryczna, murarska czy roboty ziemne, co ma wpływ na postrzeganie koniunktury w budownictwie usługowym, a z drugiej strony są dość znaczące zakupy materiałów budowlanych i to niemal we wszystkich grupach towarowych. Teoria jest taka, że albo część klientów prywatnych sama wzięła się za roboty i oszczędza w ten sposób na usługach, zwłaszcza tych wykończeniowych, albo za chwilę te zakupy jako wstęp do poważnych remontów i wykończeń zamienią się w zamówienia dla firm. Oczywiście podchodzimy trochę z przymrużeniem oka do tych teorii, bo przecież po dwóch tygodniach zakupów już powinny te usługi ruszać, a to się nie dzieje. Udział zamówień podwykonawczych też mocno wzrósł we wrześniu do ponad czterdziestu procent, co jest największym wskaźnikiem od wiosny bieżącego roku. Czyli zamówień prywatnych jest po prostu mało. Firmy, żeby konkurować na rynku, obniżają ceny usług w wielu branżach, a wysokie koszty pracy prowadzą do największego spadku rentowności prac od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Nowe inwestycje regionalne są dość tradycyjnie rozłożone. Najwięcej inwestycji dla małych i średnich firm mamy w województwie mazowieckim, śląskim i małopolskim, czyli standard taki, który mamy od wielu lat, ale rzuca się w oczy słaba aktywność inwestycyjna w województwie właśnie tym małopolskim, gdzie ona jest niższa, dolnośląskim czy wielkopolskim. A więc nie wszystkie filary regionalne budownictwa usługowego funkcjonują we właściwych miejscach. No i na koniec widać, że zamówienia na budowy domów są w podobnych ilościach jak w ubiegłym roku. Druga połowa roku jest proporcjonalnie bardziej aktywna. Może więc w budownictwie usługowym nie jest lub nie będzie za chwilę aż tak źle. Zamówienia w kluczowych branżach jeszcze być może wzrosną. No i na tym tle z y, słabych wiadomości dotyczących usług budowlanych przyjrzyjmy się, jak wygląda detaliczny handel budowlany, bo jak Państwo widzicie na wykresie jest spory wzrost i poprawa nawet względem ubiegłego roku. Pierwsza połowa września była dość aktywna, choć większość zakupów no, przypada na tą część weekendową, to prawda, ale dzieje się odwrotnie wszystko w stosunku do zamówień na usługi budowlane, które w, które w tym okresie no, spadały w dół. Ten rozdźwięk pomiędzy handlem a usługami może oznaczać, że klienci no, faktycznie biorą materiały budowlane w swoje ręce, oszczędzając na usługach. Nie jest to temat nowy, choć w ostatnich dwunastu latach mniej stosowany. Część tych zakupów, mamy nadzieję, trafi jednak w ręce firm usługowych. We wrześniu liczba klientów jest porównywalna z okresem wiosennym, choć nie wykluczamy ich spadku pod koniec miesiąca. Nie jest także wykluczone, że trwa jakaś kumulacja zakupów po bardzo słabym dla handlu okresie urlopowym, co widać na wykresie. Było to tak zwane odkładanie prac budowlanych. Obecnie notujemy o dziewiętnaście procent większy rynek niż w ubiegłym roku o tej porze. I ponadto tylko działy elektryczno-oświetleniowe w dużych sieciach budowlanych nie osiągnęły jeszcze średnich poziomów sprzedaży z tego roku. Wszystkie pozostałe działy przekroczyły te wyniki. Najbardziej rośnie we wrześniu sprzedaż farb i lakierów i artykułów instalacyjno-sanitarnych, co może oznaczać bardziej kompleksowe remonty niż obserwowaliśmy przed wakacjami.
To potwierdza także nasze prognozy co do przełożenia tych zakupów na usługi. Najwolniej rosła sprzedaż artykułów ogrodowych, ale tu sezon, no wiadomo, dobiega już końca. Generalnie jest więc optymistycznie w handlu, co widać po naszych zielonych danych, jak się przyjrzymy w tabeli pod wykresem kołowym. No i jeszcze popatrzmy na ceny usług budowlanych, zwłaszcza na tą przedostatnią rubrykę z trzynastego września. Tu widać dokładnie, jak w ciągu miesiąca spadły ceny usług, no właściwie we wszystkich grupach branżowych. Firmy nadal uważają, że wzrost kosztów pracy pogarsza rentowność prowadzonych prac, a co najmniej od sierpnia nie rosną już ceny usług. Według naszych danych średnie ceny usług nie tylko nie rosną, ale w wielu grupach branżowych, jak widać, właśnie spadają. Szczególnie to widać w grupie branż wykończeniowych i terenowych. Najbardziej we wrześniu spadły ceny wykonania szpachlowania, gładzi, yy, czyli to takie dosyć proste prace, yy, także elektryczne, które to są wszystko prace, które od właściwie roku niemal regularnie rosły. Za spadek cen odpowiada przede wszystkim właśnie stagnacja w budownictwie. Gdyby jej nie było, firmy z pewnością podniosłyby ceny ze względu na rosnące koszty pracy. No, jest to taki klincz, w którym się firmy znalazły. Ale popatrzcie Państwo teraz na prognozę kosztów budowy. Ona na podstawie przynajmniej tych danych z sierpnia i września zaczyna wyraźnie spadać i być może ceny usług budowlanych wzrosną wyraźnie mniej niż to, co deklarowały firmy nawet w połowie roku. Chociaż, no mówię, jeżeli rynek ruszy i tych zamówień będzie więcej, firmy będą się starały skompensować te swoje koszty wyższymi cenami usług. No raczej na pewno tak właśnie się stanie. Natomiast jeżeli tego wzrostu nie będzie, no to myślę, że firmy nie będą miały pola do, do wzrostu cen, bo zacznie narastać między nimi konkurencja. No, na razie, tak jak Państwu pokazałem, zarówno handel, jak i zapowiedzi większych inwestycji samorządowych, publicznych, no, mogą jednak doprowadzić do tego wzrostu.
No widać też, że część klientów, inwestorów prywatnych łamie się i rusza z budowami domów. Tych inwestycji też jest nieco więcej niż było pod koniec pierwszej połowy roku, ale nie jest to też liczba, która jest wyższa niż ta, która była w roku ubiegłym. No zobaczymy, jak finalnie zakończy się ten miesiąc. W pierwszych dwóch tygodniach te dane są dość rozbieżne. Dawno już nie mieliśmy tak niespójnych danych między usługami budowlanymi a handlem budowlanym. Słaby rynek usług budowlanych na razie nie jest kompensowany przez wzrost inwestycji publicznych, a taki był zapowiadany przez samorządy i Ministerstwo Infrastruktury. To już powoduje spadek cen usług, bo w budownictwie no, rośnie konkurencja. Pojawienie się większej ilości rozpoczynanych inwestycji z wygranych przetargów powinno tę konkurencję zmniejszyć, ale muszą one ruszyć, no, zwłaszcza duże budowy. Dzisiaj żyjemy także rosyjskimi dronami nad Polską, co również nie pozostaje bez wpływu na inwestycje budowlane, zwłaszcza te prywatne. Gorzej będzie, jak Polska z ratingu spokojnego i bezpiecznego kraju do inwestowania przejdzie do krajów wyższego ryzyka. Wrzesień zawsze był dla małych i średnich firm ryzykowny i często inwestorzy prywatni, wyczerpani po wakacjach, odkładali swoje plany. Dopiero październik pokazywał odbicie. Jednak przez ostatnie dwanaście lat takich przypadków było niewiele i to w momentach no, takiego dużego kryzysu w branży. W tym roku widać także, że mamy problem z wyjściem z niskich inwestycji prywatnych, a te deweloperskie już nie są w stanie zasypać tej wyrwy. Zapowiadane inwestycje publiczne też nie mają jeszcze tej skali. I chociaż tu i tam słychać, że ruszają kredyty hipoteczne, że transakcji sprzedaży mieszkań coraz więcej, to nie przekłada to się na zamówienia do firm budowlanych. Czekamy więc na poprawę rynku, bo są wskazówki na odwrócenie tych niekorzystnych tendencji. No a szczegóły już w kolejnym wydaniu, na które Państwa serdecznie zapraszam za tydzień.